Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witajcie na naszym kanale, gdzie wspólnie zgłębiamy Słowo Boże i wzmacniamy naszą wiarę. Dziś porozmawiamy o ważnym temacie, który dotyczy każdego z nas, o mocy naszego osobistego świadectwa i o tym, jak przynosi ono chwałę Jezusowi Chrystusowi. Zanim zaczniemy, zapraszam Was do otwarcia serc na przesłanie, które Pan przygotował dla nas na dziś. Niech Jego słowa głęboko przenikną wasze dusze, przynosząc nadzieję, siłę i inspirację do dzielenia się swoim świadectwem. Razem zagłębmy się w tę duchową prawdę i pozwólmy jej przemienić nasze życie. Kiedy czytam Biblię, jest tak wiele osób, które przychodzą mi na myśl, że chciałbym zapytać o ich osobiste świadectwa. Oczywiście, wspaniale jest czytać relacje o tym, co inni słyszeli, widzieli i doświadczyli na temat tego, jak Bóg zmienił życie, ale nie ma nic lepszego niż usłyszeć to z ust konia, że tak powiem. Nikt poza Bogiem i daną osobą nie zna najbardziej intymnych i skomplikowanych szczegółów czyjejś podróży. Nikt poza Bogiem i daną osobą nie zna bólu czy cierpienia, które przeszli. Mówi się, że to, co pochodzi z serca, trafia do serca. Więc gdyby ktoś zapytał cię, kim jest dla ciebie Jezus Chrystus, jak byś odpowiedział? Gdyby ktoś zapytał cię, co twój Bóg dla ciebie zrobił, jak byś odpowiedział? Gdybyś poprosił kogoś takiego jak Łazarz, żeby powiedział ci, kim jest dla niego Jezus Chrystus, wyobrażam sobie, że powiedziałby coś w rodzaju: Jezus Chrystus jest dawcą życia. Może On przynieść życie do martwej sytuacji. Może On wypowiedzieć życie i wskrzesić martwe ciało. A co gdybyśmy zapytali bezimienną kobietę w Biblii, znaną z powodu jej problemu? Wyobrażam sobie, że zaczęłaby swoje świadectwo mówiąc: On mnie uzdrowił pewnego dnia. Dotknęłam skraju Jego szaty i On mnie uzdrowił. Jezus Chrystus jest moim uzdrowicielem. Ktoś taki jak apostoł Paweł prawdopodobnie mówiłby o tym, jak wielka jest miłość Chrystusa, tak wielka, że nawet człowiek, który kiedyś był pełen nienawiści do chrześcijan, człowiek, który kiedyś ścigał i prześladował chrześcijan, mógł zostać przebaczony, pokochany i otrzymać szansę na zmianę swojego życia. Jestem pewien, że Rut świadczyłaby o tym, jak cudowna jest łaska Boża.
Jestem pewien, że brat Hajab mówiłby o niesamowitej mocy Boga i jego zdolności do przywracania. Powiedziałby, że Bóg może przywrócić wszystko, co wróg ukradł, może przywrócić nawet wtedy, gdy wszelka nadzieja została utracona. A teraz ponownie chcę zadać wam pytanie, kim jest dla was Jezus Chrystus? Jak byście odpowiedzieli? Święci, na osobistym poziomie, Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. On jest moim obrońcą. Chronił mnie przed atakami, których nigdy nie spodziewałem się, że nadejdą. Był tak łaskawy, że chronił mnie przed ludźmi, którzy byli zdeterminowani, by zobaczyć mój upadek. Więc jakie jest wasze świadectwo o tym, co Pan dla was uczynił? Często, aby to zrobić, musimy spojrzeć wstecz. Musimy spojrzeć wstecz na to, skąd przyszliśmy i porównać to z tym, gdzie jesteśmy teraz. Musimy spojrzeć wstecz i zobaczyć, skąd Bóg nas naprawdę wyprowadził. Tam leży prawdziwe świadectwo. Kiedy Jezus uwolnił i wypuścił człowieka opętanego przez demony, oto co mówi Biblia w Ewangelii Łukasza 8, 38-39, a człowiek, z którego wyszły demony, prosił go, aby mógł przy nim zostać. Lecz Jezus odprawił go, mówiąc: wracaj do domu i opowiadaj, jak wielkie rzeczy uczynił ci Bóg. Odszedł więc, rozpowiadając po całym mieście, jak wielkie rzeczy uczynił mu Jezus. Dlaczego więc Jezus zachęcił tego człowieka, aby poszedł i opowiedział o wszystkich wielkich rzeczach, które Bóg dla niego uczynił? Ponieważ jego świadectwo zachęci innych. Jego świadectwo podniesie innych na duchu. Dlatego, ludu Boży, powinniście dawać swoje świadectwo. Dawajcie je przy każdej okazji. Nie po to, by się chwalić, ale by oddać chwałę Jezusowi Chrystusowi. Wasze świadectwo pomoże wierze innej osoby. Wasze świadectwo zachęci kogoś, kto przechodzi przez własne wyzwania. Wasze świadectwo wzmocni czyjąś wiarę, że Bóg może i zrobi to dla nich. A nade wszystko, święci, główną rzeczą, którą wasze świadectwo powinno zrobić, jest przyniesienie chwały Jezusowi Chrystusowi. Bóg widzi serce. On zna wasze serce.
Więc we wszystkim, co robicie, zapytajcie siebie, czy szukam tego, by być widzianym, czy naprawdę szukam Pana? Teraz, gdy przygotowujemy się do zbliżenia do tronu Bożego, skupmy się na byciu pokornymi i posiadaniu czystego serca. Czystego serca, które nie czyni rzeczy, by być widzianym, ale by oddać cześć Bogu i oddać Mu chwałę. By być bliżej Niego, by mieć intymną relację z Nim. Musimy pamiętać, że w każdej chwili mamy naprawdę jedynego widza, tego jedynego. Panie Jezu, Mistrzu, prosimy o Twoją pomoc. Pomóż nam mieć czyste serca. Pomóż nam mieć czyste umysły. Pomóż nam szukać Twojego miłosierdzia zamiast szukać osobistej chwały. Panie Jezu, pomóż nam szukać Twojego uznania zamiast uznania innych. Modlę się, abyś dał nam serca, które pragną być widziane i słyszane tylko przez Ciebie. Panie, usuń z nas egoistyczne i dumne serce, które pragnie być widziane i słyszane przez innych. List do Efezjan 2, 8-10 mówi: łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Panie Jezu, modlę się za wszystkich słuchających, że Ty jesteś naszym Mistrzem i Zbawicielem. Ty jesteś Alfą i Omegą, Królem Królów i Panem Panów. Panie Jezu, mówimy, że Ty jesteś wielki i potężny. Ty jesteś naszym Wyzwolicielem, naszym Odkupicielem i nadchodzącym Królem. Panie Jezu, chwalimy Cię za to, że jesteś dobrym pasterzem. Chwalimy Cię za to, że jesteś mostem nad wzburzonymi wodami. Jesteś przyjacielem bliższym niż brat. Panie, dziękuję teraz za wszystko, co uczyniłeś. Dziękuję, Panie Jezu, że nie jestem już tam, gdzie byłem. Dziękuję, Panie, że przez Twoją łaskę nie żyję już w grzechu, ale mam siłę, by walczyć o sprawiedliwość. Dziękuję za wyprowadzenie mnie z ciemności i wprowadzenie do światła. Dziękuję, Boże, za Twoją niesamowitą łaskę. To Twoja łaska i miłosierdzie dały mi wzrok, gdy byłem ślepy.
Panie Jezu, daj mi odwagę, by głosić moje świadectwo wszystkim, którzy słuchają. Daj mi odwagę i śmia, by głosić wszystko, co uczyniłeś dla mnie, wszystkim, którzy słuchają. Oby Tobie przypadła cała chwała z mojego życia. Moje osiągnięcia są dzięki Tobie. Moje talenty, wszystko, co mam, jest dzięki Tobie. I tak, Ojcze, chwalę Twoje imię, bo Ty jesteś święty i sprawiedliwy. Nie ma wystarczająco dużo słów, by wyrazić moją wdzięczność, moje podziękowanie za wszystko, co dla mnie uczyniłeś. Dwie list do Tymoteusza 1, 8-9 mówi: Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego ani mnie, Jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii według mocy Boga. On nas wybawił i wezwał świętym powołaniem nie na podstawie naszych czynów, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam daną została w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. Nie będę się wstydził świadczyć o Twojej dobroci, Panie Jezu. Nie będę się wstydził mówić o wszystkich wielkich rzeczach, które uczyniłeś w moim życiu. Nie tylko uwolniłeś mnie ze szponów śmierci, nie tylko uratowałeś mnie od wiecznego potępienia, ale Panie Jezu, powołałeś mnie do życia w świętości, życia oddzielonego od świata. I tak będę na zawsze świadczył o Twojej zbawczej łasce. Twoje słowo w liście do Rzymian godzina 1:16 mówi: bo ja nie wstydzę się Ewangelii, jest bowiem ona mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego wierzącego, najpierw dla Żyda, potem dla Greka. Oświadczam, że nie wstydzę się Ewangelii Jezusa Chrystusa. Będę głosił wszystko, co Pan dla mnie uczynił, przez resztę moich dni. Panie Jezu, chwalę Cię. Bądź uwielbiony. Dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy. W potężne i drogocenne imię Jezusa Chrystusa modlę się. Amen.